Coś idzie, jest ryba. Słuchajcie, mamy rybę. Mamy rybę. No to co, sezon rozpoczęty. <laughs> Siemano widzowie, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj jesteśmy nad stawem prywatnym, który większość pewnie z was kojarzy. Łowiłem tutaj już mnóstwo razy, a wybrałem się dzisiaj z takiego powodu, że chcę zobaczyć, czy w ogóle coś się dzieje na tym stawie. Będę miał ze sobą jedną wędeczkę na spławiczek, jednego feederka, także mam nadzieję, że chociaż te sumiki karłowate się już ruszyły, bo starsi widzowie mogą pamiętać, że rok temu w marcu już łowiliśmy te sumiki karłowate, a my już prawie koniec marca mamy, także no. Także chcę zobaczyć, czy cokolwiek będzie się działo. Na końcu odcinka będziecie mieli unboxing paczki, którą ostatnio zamawiałem. Tam będzie dużo gratisów i dużo fajnych rzeczy, także oglądajcie do końca. A ja już więcej nie gadam, lecimy z rozrabianiem zanęty. Dobra, więc zaczynamy rozrabiać zanętę. Zanętę, którą sobie wziąłem, to będzie z unboxingu paczki. Jak widzicie, trochę tutaj <laughs> mam przynęt. Mam białe robaki połączone z czerwonymi, bo sobie nakopałem w ogródku. Mam zanętę rybną, wątroba ryba halibut i będziemy dzisiaj na nią próbować, bo moim głównym celem tutaj są sumiki karłowate, bo pamiętam, że w tamtym roku już jak była właśnie taka jak teraz pogoda, to już te sumiki karłowate fajnie brały. Co prawda w tamtym roku nie było lodu <laughs> za bardzo, a w tym sporo jest. No ale cóż, zobaczymy. Ponadto przetestuję sobie tą zanętę, coś takiego. I oczywiście na końcu odcinka jest unboxing, gdzie dostaję masę takich rzeczy, także oglądajcie. Tutaj możecie zobaczyć, mam trochę sajbajców ze sobą, w razie jakby na robaki nie brały. No a więc tak, rozrabiamy tutaj mam zanętę. Jest ona w miarę grubych frakcji, ale i tak będę ją używał nawet do metody. Cyk. Wziąłem sobie dzisiaj dwie wędeczki, leciutki feederek. Dużo <laughs> osób z was mówi, że feeder do 150 gram to nie jest leciutki feederek, ale ja po prostu nie nazwałbym tej wędki ciężką, bo łowię malutkimi koszyczkami, a jest naprawdę leciutka i no kto nie łowił na tą wędkę, ten no nie może się wypowiedzieć. Ale tak, rozrabiamy sobie zanętę. Pachnie bardzo, bardzo fajnie, właśnie takimi rybnymi aromatami. Jedną kulę dam sobie pod spławiczek na początek, później może dorzucę więcej, jeżeli będą jakiekolwiek brania. Już się w miarę klei i zobaczymy. Na haku będę na początku miał czerwone robaki, na feederku i na spławiczku, a jak nic się nie będzie działo, to będę zmieniał. Jak na razie chcę popróbować, czy w ogóle te sumiki karłowate tutaj żyją, czy przeżyły. Jak widzieliście, jest już bez lodu, totalnie nie ma lodu na tym stawie, co mnie bardzo cieszy, bo u mnie jeszcze jest na moim małym stawiku, a tu na szczęście już nie ma tego lodu. Zanęta rozrobiona, teraz czas rozkładać wędki. Najpierw rozłożymy sobie spławiczek. Moja wędka z tą elastyczną szczytówką naprawdę na spławik fajnie się spisuje.
Jeżeli ktoś nie oglądał poprzedniego odcinka, gdzie pokazuję mój cały sprzęt wędkarski, to tam możecie znaleźć wszystkie wędki aktualnie, na które łowię. Także polecam sobie obczaić. Pokazuję mój sprzęt, zakupy jakie robię na ten sezon, jakie zrobiłem. I ogólnie tam jest wszystko pokazane dla tych, co często mnie pytają. Mam naprawdę masę informacji na Instagramie, nawet nie nadążam odpisywać. Dlatego chciałem rozdzielić te wszystkie pytanka o wędki, o to, co polecam, także tam macie wszystko wyjaśnione. A ja już bez zbędnego gadania rozkładam sobie tutaj sprzęt i bierzemy się za łowienie. W końcu pierwszy feederek w tym roku. Mam nadzieję, że jakaś rybka wpadnie. Chociażby na spławik. Jakby chociaż jedna wpadła, to by było super, ale jak obudziły się te sumiki, to może być naprawdę, naprawdę fajna zabawa tutaj. No ale zobaczymy. Na początku lecę z feederkiem. Zakładam jakiegoś czerwonego robaka. Mam tu dużo tych robaków. Białe mam jeszcze. I te białe dosłownie są z mojej poprzedniej wyprawy podlodowej. Także naprawdę żyją i są w super formie, więc całkiem śmiesznie. Ja trzymałem je w cieple, także wow, przeżyły. Jestem w szoku totalnym. Ale dzisiaj chcę się skupić na czerwonych robakach i na sumikach karłowatych. I jedyny błąd, jaki zrobiłem, to już widzę, że nie mam foremki. Mam tylko tą foremkę. W sumie wejdzie. No zobaczymy. Zanęta jest dobrze rozmoczona, tylko po prostu nie kleiłem jej. O, pięknie. Słuchajcie, wielofunkcyjna foremka. Dodam trochę więcej, żeby przykryć tego robaka. O, coś takiego. Nie musi być idealnie. Coś takiego leci teraz do wody. Mam nadzieję, że się nie rozwali podczas lotu. Zarzucam pod trzcinki tamte, ale mniej więcej na środek stawu. O, idealne miejsce. W tamtym miejscu często brały ryby w poprzednim roku. Składam sobie podpórki i lecimy z tematem. Jest branie. Czy jest ryba? Nie ma, ale było branie. Pierwsze branie dzisiaj. To dobry znak. Bardzo dobry. O, widać, że było w zielu. No ale tak czy siak było branie. Także super. Mega mnie to cieszy. Zarzucamy tam z powrotem. Ale naprawdę już siedzę z dobrą godzinę, jak nie dłużej. Nic kompletnie się nie dzieje. Dlatego też nic nie nagrywam za bardzo. Bo chcę wam wstawić materiał w końcu z rybą. <laughs> Mało rozrobiłem tej zanęty. Jeżeli będzie coś brało, jeżeli będą ryby, a mam nadzieję, że tak. Już jedno branie było, także mega mnie to cieszy. Troszkę dokleję, żeby ten robak podczas spadania, jakby zanęta się rozkleiła, to żeby on jeszcze nie spadł, nie wypadł z tego koszyczka, bo będzie w zielu. To jest strasznie dużo ziela.
Dokładnie w to samo miejsce zarzuciłem. Pięknie. Ułożę sobie teraz lepiej wędkę. O nie, co tu się stało? Na spławiczku już na różne rodzaje przynęt próbuję. I kompletnie nic. Więc mam nadzieję, że chociaż na ten feederek będzie się coś działo. Ale jedno branie było. Także oznaka, że coś tam żeruje. Jakieś ryby nie umarły, bo była przyducha. Jak widzicie, tutaj już jeden sumik karłowaty leży. Jeden mniej w odławianiu. Co prawda ja lubię bardzo te sumiki łowić. No ale niestety to łowisko przejęły masakrycznie. Słuchajcie, było branie na feederku. Dość delikatne. Ale było takie szarpnięcie. O, było branie, jest branie. Słuchajcie, jest branie. Coś idzie, jest ryba. Słuchajcie, mamy rybę. Mamy rybę. Założyłem sobie na drugą wędkę koszyczek do metody. I mamy pierwszą rybę na feederka w tym roku. Słuchajcie, jest to sumik karłowaty. <laughs> W końcu jest pierwsza ryba na feederek. No to co, sezon rozpoczęty. <laughs> Mamy sumika. Idziemy z nim na górę. Mam specjalnie wadereczko pod nie, także spokojnie nie będę ich tu wypuszczał. Tylko muszę go odhaczyć. Opa. Mamy sumika, dajemy mu wodę. To pierwsze branie na feederka, co było wcześniej, na tą wędeczkę, skłoniło mnie właśnie, żeby zmienić ze spławika na kolejny koszyczek do metody, żeby mieć dwie wędeczki. No i jak widzicie, poskutkowało. Akurat na tą, co miałem spławiczek, zmieniłem na metodę, złowiłem tego oto pana wąsatego. Lecimy dalej. Ja tu już nawet muszę rozrabiać więcej zanęty, bo trochę rzutów robiłem, trochę podnęcałem. Co prawda niedużo, bo wiadomo, teraz ryby mniej żerują, ale i tak trochę się zużyło. Tego sobie rozrobimy dalej. Oczywiście woda z łowiska, foremkę trzeba wyrzucić. Już jest w miarę dobrze rozrobiona. Kleić się klei, dobrze jest. Mam nadzieję, że się nie przeziębię, bo jest strasznie zimno, naprawdę. Ręce to mam całe czerwone, ale ważne, że jest rybka. Słuchajcie, to jest najważniejsze. Zaraz przerzucę sobie jeszcze tamten feederek. Jak ten zarzucimy.
I próbujemy dalej. Nie lubię strasznie, jak mi się tak klei zanęta do tego koszyczka. Później nie chce się w ogóle przyczepić ta nowa. O, jest. Cyk. Tutaj od góry trzeba jeszcze poprawić. No i lecimy z tematem, zarzucamy. I czekamy na kolejne rybki. Słuchajcie, jest branie na wędeczce pierwszej. Na Big Bullu, wędce feederowej. Delikatne branie. O tak, o, ale szarpnięcie było. Jest. Nie, puściła. Nie wierzę. I to z przyponem. Co jest? Najgorzej, nie. Ale fail poszedł. No cóż, zmieniamy przypon w takim razie. Ajajaj. Ej, widzowie, to nie była wina przyponu. To nie była wina przyponu. Krętlik mi się zepsuł. Dosłownie. Patrzcie, tam jest krętlik i on jest rozwalony. Niech to, jakiś chiński krętlik mi dali przy koszyczku, a ja głupi założyłem z powrotem ten krętlik. Musiałem się pomylić. Najgorzej. Straciłem rybę. Niedobrze. Będę miał nauczkę na przyszłość, żeby nie zakładać tych krętlików, które dostaję przy koszyczkach. Atomowe branie było na fiderku. Tniemy, ale nie ma nic. Co się dzieje? Jakim cudem? Proszę, nie mówcie, że znowu mi się krętlik rozwalił. Nie, jest. Już myślałem, że wina znowu krętlika, ale tym razem to nie wina krętlika, tylko moja. Słuchajcie, chyba było kolejne branie. Znów na tej wędce, co zmieniłem ze spławiczka. Jest kolejne branie. Jest, jest, jest. Poczekam, aż wygnie się. O, właśnie tak. Jest kolejna ryba. Mamy. Haha, jest. Uwielbiam na fiderka łowić. Jest kolejny sumik. Normalnie kolejne odławianie sumików. Pierwsze w tym roku. PogChamp. Ten już chyba mniejszy.
Mniejszy od poprzedniego. Jest kolejny. Dzisiaj nie brałem ze sobą podbieraka, bo wiedziałem, że wielkich ryb raczej nie będę łowił. Wątpię, żebym złowił te karpie, co tutaj wpuszczałem. Dlatego nie wziąłem, ale przy sumikach to nie jest jakoś mega potrzebne. Opa. Jest, mamy dwa. Jest super. Biorą. To mi się podoba. Zanęta rybna spisuje się, jak widać. Do tego robaczek. Coś pięknego. Słuchajcie, było branie. Jest cały czas. Na feederek. Drugi. Poczekamy trochę, żeby ryba na pewno się wcięła. O, kolejne szarpnięcie. O, tniemy. Opa. Jest, czuję. Czuję rybę. Idzie. Kolejny sumik. Ech, trzeba dłużej czekać po prostu przy tych braniach. Pewnie teraz to już go nie odhaczę, bo ma gdzieś w żołądku hak. No ale postaram się go odhaczyć. Ryba odhaczona. Cyk do wiadereczka. Już mamy 3 sumiki. Nie najgorzej. <laughs> Tym bardziej, że nie spodziewałem się w ogóle tutaj ryb. Myślałem, że te sumiki jeszcze nie żerują, jeszcze nie jedzą, jeszcze nie biorą, ale okazało się jednak, że całkiem, całkiem ładnie biorą. 3 sumiki dzisiaj złowione i jak na dzisiaj to będzie tyle. Dobra widzowie, a więc ja już się zwijam do domu. Byłem tutaj z dobre 3-4 godziny, także no trochę posiedziałem, trochę zmarzłem, ręce to mi odmarzły. <laughs> Ale super, w końcu mogłem na feederka połowić. Mam nadzieję, że już niedługo będzie troszkę lepsza pogoda i będę mógł pojechać na komercję, na jakiegoś linka zapolować albo na jakąś inną rybę. Ja już lecę do domu, a wy będziecie mieli teraz materiał z otwierania paczki. Życzę miłego oglądania, a ja lecę do domu. Dobra, więc przejdźmy do unboxingu. Jak widzicie, dwie mega duże paki mi przyszły od Rafisha ze sklepu. Także będziemy teraz otwierać i zobaczymy, co tam jest. Na pewno wiem, że jest to zamówienie, które złożyłem, ale podobno dołożyli mi trochę gratisów, także zobaczymy, co tam będzie. Dobra, więc lecimy z unboxingiem. Już czuję, że tu jest trochę folii bąbelkowej, także będzie się trochę trzeba pobawić, ale to dobrze. Jak jest dużo folii bąbelkowej, to na pewno nic się nie stało przynętą, ani w ogóle zamówieniu. O, jedna warstwa folii prawie zdjęta.
O, jedna warstwa folii zdjęta. O, teraz kolejna. Teraz czas kolejną warstwę otworzyć. O, nie mam pomysłu nawet, jak to otworzyć. Powiem wam. Chyba otworzyłem po prostu tak. Dobra, mamy karton. Jest to nawet ciężki. Ale tu będzie syf w pokoju. Dobra, otwieramy teraz karton. Dostaliśmy się już do kartonu. O. Nie, no kolejna. <laughs> Nie no, teraz to już żartuję. Mamy kolejną folię. Będę się bawił później tymi bąbelkami. Dobra, więc mamy pierwszą rzecz. To są haczykowe kulki proteinowe. Patrzcie to. To jest ta złota kulka. Owiana tajemnicą. Kolejne kuleczki. Szprotka halibut. Kolejna. Drób z przyprawami. Lecimy dalej. Co tu jest? O, patrzcie, dostałem jakiś gratis. Ale sztos. Gumki dostaliśmy. O, jest. Mamy pudełeczko, ale super. Super pudełko. Przyda mi się na pewno. Gumki też są fajne. Coś a la kanibale. To są kanibale, z tego co mi się wydaje. Takie fajniutkie, w różnych kolorystykach. To są... Ciekawi mnie, jaka to jest wielkość tych gum. Ale coś pewnie koło 8 cm. Ale fajne, bardzo fajne. O, ta ma fajny kolor. No. Pokczamp. Dobra, super. Mamy pierwszy gratisik, ale sztos. O, i widzę, że już mamy drugi gratis. Patrzcie to. Igły. Igły do nakładania kulek proteinowych. Co prawda mam, ale jakieś stare, także przydadzą mi się na pewno. Kolejnym gratisem mamy przypony. Przypony i to jakieś fajne, patrzcie. One mają takie jakby włoski, jakby to ziele było. Fajne, fajne. Fajne, na pewno się przyda. O, jest to, co chciałem. Odkażacz do ryb. To będzie super. Kuleczki. Pikantna kiełbaska. Pomarańcza. Kolejnymi kulkami jest szprotka halibut. O wow. Ale to wygląda jak taki typowy śmierdziel. Na pewno będzie się spisywało. Kolejne kulki, orzech tygrysi. Kolejna przynęta, a mianowicie Slybitesy, nowa przynęta u Rafisha. Będę na pewno testował te Slybitesy. Tu mamy truskaweczkę. Odkładamy na bok. Oczywiście wszystkie później Wam pokażę te rzeczy.
Kolejna rzecz. Drób, mięso. O, to jest... Ja lubię ogólnie łowić na wątróbki, na mięso, także to będzie ok. U mnie będzie na pewno robiło robotę. Kolejne, drób mięso. Slajbajcy ślimak. O, ale śmieszny kolor mają. I w ogóle jaka fajna grafika. Taki ślimaczek. Dobra, lecimy dalej. Patrzcie, dostałem kolejny gratis. Woblerek. Woblerek. Coś takiego. Ale sztos. Kolejne. A, to są slajbajcy. Slajbajcy pomarańcza. Wow, ale fajnie to wygląda. Ciekawe, jaki to ma aromat. Czy to ma taki bardzo mocny, czy nie? No ale zobaczymy dopiero nad wodą. Tutaj mamy szprotka halibut, kolejna paczuszka. Kolejna paczka to truskaweczki. Kolejna paczka to miód. I to fajny taki zielony kolorek mają. I co to jest? To jest chyba matomiarka, z tego co mi się wydaje. Tak, to jest matomiarka. Naprawdę folii będę miał teraz pod dostatkiem. O, no i super, i mamy. Matomiarka. No i to mi się przyda, to mi się na pewno przyda. Matomiarka to jest to, co zamawiałem, to chciałem od razu. Przyda mi się na pewno na drapieżniki, nie będę musiał ze sobą wozić miarek ani innych takich. Kolejna przynęta, ślimak ochotka, kuleczki. Kolejna to truskaweczka, kulki proteinowe pop-up. O, pop-upy. I to fajnie takie fluo jakby, zielone. Fajne, fajne. Kulki proteinowe pop-up, ślimak ochotka. Dalej mamy truskaweczka. No i zanęty. Wątroba. Kolejna wątroba. Kolejna wątroba. <laughs> Trzy. O, dalej mamy metod mix do koszyczka. Jeden, drugi. I kulki proteinowe, pikantna kiełbaska. O, coś takiego. Dobra, pierwsza paczka odpakowana. Pierwsza paczka odpakowana, a już tyle rzeczy. Trochę dodatków. Reszta to z mojego zamówienia. I lecimy do tej większej paczki. Ciekawi mnie, co tam będzie. Dobra, a więc mamy tutaj kolejną pakę. Teraz będę z tej strony otwierał, bo ta jest tak ogromna, że nawet w kadrze mi się nie mieściła. Musiałem kadr zmienić. Otwieramy. U, tutaj jest chyba mój adres. Nie, to nawet nie jest mój adres. Mogłem sobie jakąś maczetę kupić do otwierania paczek. Bo tym nożem to Długo mi się zejdzie. Oj. Ogólnie jak tak paczka do mnie przyjechała, to kurier od razu mówił, że podjedzie pod dom, bo ciężkie. <laughs> A nie spodziewałem się, że będą aż tak wielkie te kartony. O, folia. Cyk, jest folia. I mamy kolejne rzeczy. Takie jak dip. Dip. Tak jest, dip. Dip pomarańcza. Bardzo mi się przyda. Otworzę sobie. Ślimak. Truskawka. Drób. Slajbajcy squid. O, tego chyba nie zamawiałem, także dorzucili mi. Bardzo, bardzo fajnie. Dobra, lecimy dalej. Co my tu mamy? Mamy jeszcze dip truskawkę kolejny i dip drób. A nie, dip szprotka. <gasps> Szprotka. Faktycznie, chyba zamawiałem. <laughs> Nawet nie pamiętam, co zamawiałem. I mamy kolejny dip drób. Tak, bo dwa droby zamówiłem, z tego co pamiętam. Ok, lecimy dalej. Miks do PVA owocowy, zanęta lin karaś, miks do PVA śmierdziel, kolejny miks do PVA owocowy, kuleczki. Kuleczki to są kuleczki miód zanętowe, już zadipowane. Kolejny metod mix do koszyczka. Tutaj mamy Slajbajcy ślimak. Wow, dorzucili mi. Chyba zamawiałem jedno, a dostałem dwa. Fajnie, super. Kolejny slajbajcy pomarańcza. To znowu mi dorzucili. Slajbajcy kokos. Tego nie zamawiałem. Otworzę wam i pokażę. O, patrzcie. Slajbajcy kokos. Super. Później wam pokażę wszystkie rzeczy, jakie dostałem. Tutaj mamy kolejne. To są slajbajcy truskawka. Ależ mamy tych slajbajców, ludzie. Slajbajcy truskawka. Na pewno będzie łowione na nie w tym roku. Kolejne slajbajcy. Tym razem czosnek. Czosnek. Wow. Zanęta lin karaś. Kulki orzech tygrysi zanętowe. Co my tu dalej mamy? Kolejny metod mix do koszyczka. I kolejny metod mix do koszyczka. Nawet nie wiem, ile ich zamówiłem, ale jest ich sporo. Kolejna rzecz, a mianowicie truskawka, kulki zanętowe. Kolejna paczucha, śmierdziel, mix do PVA. Mamy powerbanka. O, robię unboxing. Patrzcie, unboxing w unboxingu.
O masakra, coś wywaliłem. Ale potężny jest ten powerbank, no fajny, fajny. Nawet z logo Rafishem. Fajny, fajny. Będę na pewno do kamer używał. Kolejne to jest ślimak ochotka. To są dumbbellsiki. Kolejne dumbbellsy. Guma balonowa. Pomarańcza czekolada. Miód białe robaki. Kolejne to jest orzech tygrysi kukurydza. Halibut. Kwas masłowy. Pikantna kiełbaska. O, jeszcze trzy. Raz, dwa, trzy. Krill and squid. Tutaj mamy fermentowana kukurydza i orzech ślimak. Ochotka ślimak, co ja gadam. Ochotka ślimak. Dobra, i to chyba tyle. <laughs> Patrzcie, ile tu rzeczy jest. A więc tak się prezentują tutaj nasze zakupy. Dostaliśmy masę dodatkowych rzeczy, także mega, mega super. Ale zobaczcie, ile tego jest. Będę testował na pewno w tym sezonie dużo. Masa rzeczy, sleigh bitesy, kulki, dumbbellsy, dodatki różne, kuleczki, miksy, wszystko, wszystko jest.
Dobra, więc w tym filmie to było na tyle. Jak widzieliście, był unboxing, były ryby, było łowienie, wszystko było. W końcu coś złowiliśmy, także jest super. Następny odcinek mam nadzieję, że zrobię z jakiejś komercji, ale nie będę wam nic obiecywał, bo nie wiadomo, jak to będzie. Mam nadzieję, że uda się coś z komercji nagrać, pojadę na jakąś komercję. I jak jeszcze ktoś mnie nie obserwuje na Instagramie, to koniecznie wbijajcie. Tutaj macie moją nazwę. Tam wrzucam posty i tak dalej, i tak dalej. Na story wrzucam, kiedy są odcinki, kiedy wlatują, kiedy są live'y i tak dalej, i tak dalej. A już żegnam się z wami. Dzięki wielkie za oglądanie. Trzymajcie się i do następnego.